Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Taki mały update, jeśli chodzi o moją kosteczkę, o moją nanokosteczkę. Pokażę Wam, co się zmieniło, co mamy innego w tym zbiorniku, co doszło, jakie jeszcze plany na przyszłość, bo oczywiście to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze będę Was męczył troszkę filmami z tej serii Krewetkarium od A do Z. Mam nadzieję, że Wam ta seria się podoba, że troszkę osób namówiłem i zaczęło razem ze mną zabawę z krewetkarium morskim, czy ogólnie z morską akwarystyką. Kilka zmian. Jak widzicie, Eufilia tutaj z dołu trafiła na górę. Trafiła na górę, tutaj sobie siedzi Eufilia i jej tam jest dobrze. Dopiero co włączyłem światło, także ona to jeszcze się super nie rozwinęła, ale naprawdę Eufilii tam jest fajnie. A na miejsce Eufilii trafił ten fajny koral, którego otrzymałem tutaj po sąsiedzku od kolegi z Brzezinki Średzkiej. Totalnie nie wiedziałem, że u mnie na wiosce jest ktoś z tak potężnym morskim akwarium. Kolega ma 600 litrów w obiegu. Fakt, że prawie same SPS-y, ale, że tak powiem, podzielił się ze mną i otrzymałem od niego na dobry start takiego właśnie korala, za co bardzo mu dziękuję. Otrzymałem od niego także tutaj tą trawkę, bardzo małą szczepeczkę, która naprawdę szybko, szybko się rozrasta. To na początku było, ja wiem, 2/3 tej podstawki, a minęły, ja wiem, z tydzień, z półtora tygodnia i już zobaczcie, jak to fajnie, szybko się rozrasta. Także niedługo będzie trzeba tutaj coś zorganizować, żeby bardziej mogło się na jakiejś powierzchni rozrastać. Tutaj widzicie, doszedł grzybek. Grzybka dostałem w trzmielu od kolegów z trzmiela, tak samo zoantusa. Widzicie jednego zoantusa takiego pomarańczowego, który jest tutaj. On jest nie do końca rozwinięty, bo tak jak mówię, przed chwileczką dopiero światło zapaliłem, dlatego trzeba mu dać troszkę, żeby się rozwinął. I drugiego zoantusa, takiego zielonkawego, dostałem także tutaj w trzmielu i on jest tu. Tutaj mamy wędrujący ukwiał, który przed chwilą był tutaj na tej skałce po prawej stronie tej malutkiej, a już jest na podłożu, nie? Także on tutaj sobie wędruje, zobaczymy, gdzie zawędruje. Także to by było to. I ostatnio mocno testowo jestem ciekaw, jak to sobie u mnie tutaj się sprawdzi, czy wszystko będzie w porządku. Dołożyłem kawałek SPS-a. Jak widzicie, polipuje, jest cały w polipach, także Na razie jest fajnie, zobaczymy na dłuższą metę, jak to tutaj się wszystko sprawdzi. Także no jestem ciekaw. Także tak to u mnie obecnie wygląda, troszkę bardziej kolorowo się robi. Jak widzicie, ksenia pulsująca w dalszym ciągu zabiera tutaj znaczną powierzchnię, jeśli chodzi o tą moją skałę. Wydaje mi się, że z czasem tutaj dół troszkę i tak myślę, że do tej krawędzi ksenia zniknie. Będzie tylko tutaj tak dosyć gęsto na szczycie, ale tutaj tak dół zniknie, bo tutaj by doszło jeszcze trochę korali innych, nie? Coś się jeszcze zmieści tutaj na dole. No i tak wiecie, no też nie za dużo, bo co za dużo, to niezdrowo, nie? Dlatego chciałbym tak ostrożnie, z rozwagą mierzyć parametry, bo to jest w takiej małej kosteczce mega ważne, żeby pilnować tych parametrów. Będę się starał co tydzień tutaj za pomocą i z pomocą kolegów z Trzmiela. Będę od nich sobie wypożyczał ich magiczną walizeczkę z testami Seliferta i będę co tydzień mierzył wszystkie parametry, żeby wiedzieć co i jak, na jakim etapie i jak to tutaj wszystko się u mnie rozwija. Ale jak na razie odpukać jest wszystko naprawdę fajnie. Jedynie co zauważyłem, to tutaj, jak pamiętacie, na skałce miałem Ricordea, grzybki. I one są dalej, tylko coś przestały się pompować. Nie bardzo chcą się pompować, się skurczyły, zrobiły się takie mizerne. Dlatego tutaj będę musiał zobaczyć, o co to chodzi, że te grzybki już nie bardzo. Ale na początku się fajnie pompowały, duże placki się robiły, a teraz takie mizerne się zrobiły, nie? Także no zobaczymy, ale wszystko pozostałe jest w porządku. Jak na razie tylko krabik, ślimaki turbo i jedna krewetka sexy shrimp, ale już niebawem no czekam na dostawę i tutaj tego towarzystwa zawita znacznie więcej, nie? Także tak to, moi drodzy, obecnie wygląda. Jeszcze raz dzięki dla was wszystkich, że jesteście ze mną i że poświęcacie swój czas, żeby oglądać tutaj te moje wypociny na temat tego akwarium. Ale to jest dla mnie nowość i pewnie dla wielu z was także to jest nowość. Patrząc na komentarze, widzę, że dużo z was zaczęło przygodę z solniczką i dużo z was dziękuję mi za to, że w ogóle podjąłem się tego i zechciałem relacjonować i na bieżąco robić filmy krok po kroku, co i jak, i że na przyszłość się wielu osobom to może przydać. Także to by było na tyle. Oczywiście nie kończę jeszcze z tymi filmikami z serii Krewetkarium od A do Z morskie. Tutaj jeszcze was troszkę pomęczę, bo No, jeszcze trzeba troszkę podokładać życia, trzeba podokładać korali, dorzucić krewetek, trzeba pozbyć się aptazji, która się pojawia. Nie wiem, czy tutaj widzicie, ale na przykład tutaj sobie, no poczekajcie, zrobię. Tutaj na przykład wyłazi jedna, tutaj poniżej wychodzi druga, z tyłu za skałką jest olbrzym, bardzo, bardzo duża aptazja i z tym będziemy sobie walczyć. Nie wiem, czy za pomocą krewetki, czy za pomocą jakiegoś środka, chyba się nazywa Joss Juice, jakoś tak, nie wiem dokładnie. Także z tym będziemy walczyć. Jeżeli dojdzie więcej korali, może jeszcze jakieś SPS-y dojdą, no to będzie trzeba tutaj jakąś suplementację mikroelementów zapodać, bo z podmian wody pewnie tego wszystkiego nie wystarczy, będzie za mało. Dlatego no jeszcze troszkę przed nami, jeszcze troszkę Was pomęczę tą przygodą z morskim krewetkarium, ale mam nadzieję, że ta przygoda Wam się podoba i że jesteście ze mną i że dalej będziecie. Także to by, moi drodzy, było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się, miłego dnia życzę i do następnego filmu. Cześć, cześć.